No dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy na trzeciej, ostatniej działce pszenicy, którą właśnie młócimy. Także można powiedzieć, że taki ostatni żniwny odcinek. Z tego kawałka już dwa takie transporty, chyba dwa. Takie transporty wyjechały. Pierwszy z tych transportów miał parametry pszenicy konsumpcyjnej, drugi już nie, czyli gdzieś tam chyba z każdym dniem te parametry nam trochę uciekają i już ostatnią przyczepę złapało. No po prostu była to pszenica paszowa. Zostało nam tutaj jeszcze jakieś 3 hektary, może niecałe, z 5,5 hektara pszenicy. Jak wszędzie jest to odmiana Euforia. Łan jest ładny, poza takimi wystrzałami ostrożnia, gdzieś tam nie wzięło do końca tak jak powinno. No i trochę gdzieś tam sterczy to zielsko, nie ma tego dużo. Ogólnie rzecz biorąc jest ładnie. Poza tym, że ta nasza pszenica to chyba jednak powinna być trochę gęstsza, mi się wydaje. Niby łan równy, fajny, ale tak patrząc to jak na ten rok powinno być chyba troszeczkę gęściej, ale nie ma co narzekać. Jak na nasze warunki nawożenie, tutaj mamy działkę po buraku cukrowym i następna uprawa to będzie kukurydza. Tak to sobie planujemy. Tutaj oczywiście słoma też zostaje. I cóż tu jeszcze na początku powiedzieć. Oczywiście dzień zacząłem od wizyty na skupie, z tym, że z małą niespodzianką. Mianowicie obawiałem się, że nie wjadę na skup już rano, z tego względu, że na dzień dobry powiedziano nam, że zostało w silosach miejsca na 100 ton pszenicy i będą zasypani. No na szczęście gdzieś tam w trakcie zaczęli sprzątać jakiś dodatkowy silos, bufor i te transporty, które tam się przez całą noc ustawiały, zaczęli przyjmować. Także się wysypałem. No i kosimy dalej. Mają sprzątać kolejny silos. Jednocześnie wywożą rzepak, więc kolejny silos jest opróżniany. I tak to wygląda na tym skupie. Z ceną to są jakieś żarty. Była wczoraj jeszcze po 700, rano przyjechałem, spadło na 680 netto. Po pół godziny spadło na 650 netto, bo w okolicy zaczęli się obniżać w innych skupach. Po czym po chwili wzrosło na 660 netto. Paszówka, także kurde roller coaster jak na giełdzie, można powiedzieć, z godziny na godzinę cena skakała. Koniec końców sprzedałem tą dzisiejszą przyczepę rano po 660.
No i tak to wygląda. Przyjmować jeszcze jako tako przyjmują. W Agroasie parę kilometrów dalej pszenica paszowa jest już po 620. To już jest w ogóle śmiech taki, że aż szkoda komentować i gadać. W innym skupie nie przyjmują już w ogóle, w jeszcze innym dopiero pszenica od przyszłego tygodnia, bo są zasypani rzepakiem. I tak se można kuźwa jeździć po okolicy i szukać. No jak się nie ma swojego magazynu, swoich silosów, to się cierpi. I tak to wygląda. Na szczęście zapowiadają pogodę, więc o tyle dobrze, że nie ma aż takiego ciśnienia. Jakoś pomału to posprzątamy, poradzimy sobie. Dobra, tyle marudzenia mojego na wstępie. Ja tam zawsze staram się być dobrej myśli. Na pewno sobie te poradzimy z tym i chwila, moment, będziemy po żniwach. Tego się trzymajmy i później zaczynamy zbierać słomę. No w tym roku plus taki, że poza, można powiedzieć, taką awarią, czy też bardziej serwisem, mianowicie łożyska na tym wale wykorbionym, na wytrząsaczach, na klawiszach były wymieniane. Tak poza tym, nie licząc jakichś tam bagnetów na headerze, no to maszyna chodzi bez zarzutów w tym roku w żniwa.
Pierdzielę, stanka jest, jadę na jakieś.
A dopiero co mówiłem, że poza urwanymi bagnetami to w sumie nic przez te żniwa nie wyszło.
Nie wiem, czy ta żyletka za wysoko, no idzie za wysoko, ale kurde, żyletka by złamała, by. Ja, to ona jest taka krucha, że to jest. Że krzywka będzie się
No tak czy siak trzeba będzie pojechać zobaczyć autem, co tam się dzieje.
Mi się wydaje, że czy tak czy siak trzeba ją Kiedyś będą przyjmować, nie dzisiaj, to może jutro. Ale tak liczę, że oprócz to jeszcze dwie. Jakby to sprzedał, to by...
Ostatnio coś pokombinował. I dalej włan. Sąsiad u siebie już skończył żniwa. Dożynki ma. Więc tutaj też mniejsze ciśnienie. Kombajn mamy, można powiedzieć, na wyłączność, więc zakosimy na spokojnie. Dobra, zobaczymy, jak się będzie rozwijać sytuacja, bo tutaj tato widział, że znajomy wracał od skupu z pełnymi przyczepami, więc albo jest nieciekawie, albo po prostu chłop już stracił cierpliwość i się stamtąd też zawinął. No trzeba będzie podjechać, zobaczyć. No wiadomka, gdyby były takie dwie przyczepki w zestawie, szłoby dwa razy szybciej, to byśmy już byli też po żniwach, ale jutro będziemy. Tak jak mi się wydaje, że jutro już dożynki. <laughs> Dobra, to do później. No, mamy za jakieś 8,5 tony, tam chyba znowu szefu nawalił. Dobra, tylko ciszej. Tak, także wracam sobie na gospodarstwo teraz z tą przyczepą i jedziemy zrobić rozeznanie. W tym czasie tato nakosi jeszcze jeden zbiornik do pełna i nie wiem, czy wróci sobie polem na gospodarstwo, bo ma rozłożoną rurę, bo nie zmieściło nam się wszystko tam w zbiorniku, jeszcze zostało z 300 kilo. Więc no rury już nie złoży, bo się wszystko wysypie, to co zostało. Oj, muszę pomału po dziurach, bo jest ściupkiem. Dobra, na ten moment tyle. Tutaj jesteśmy już dogadani co do zwijania słomy. Przyjedzie ten sam znajomy, który zwijał nam słomę w tamtym roku. Tą taką prasą John Deere'a. Także kuleczki też powinny być picobello. I za chwilę zaczynamy zabawę na nowo. Uprawa, siewy. Takie hobby. <laughs>
A few moments later.
Także za chwilę sypiemy tą naszą przyczepę. Jestem drugi przed koszem. Już same małe zestawy zostały, także szybciutko pójdzie. Jeszcze zdążymy jedną przyczepę dzisiaj nakosić. Także myślę, że jutro, jak się nic nie wydarzy, jesteśmy po żniwach. Także fajnie, że idzie. No i wysypane na wagę, starować się. I szczęśliwy na dzisiaj. Nie sądziłem, po tych porannych przygodach, gdzie nie wiedzieli, czy będą wpuszczać, bo nie było miejsca w silosach, to i tak jestem bardzo zadowolony, że tą drugą się udało dzisiaj przywieźć. Dobra, idę do biura. Zobaczymy, ile tam wyszło. Myślę, że gdzieś z 8,5 było. No i wyjeżdżamy z placu i wracamy. Pomyliłem się o 200 kilo z tym 8,5 tony, <laughs> bo było 8700, to tak pełnej to jeszcze nie przywiozłem pszenicy. No ale nie złapało parametrów konsumpcyjnych, także zostały mi w polu dwie przyczepy. I myślę, że, to znaczy dwie przyczepy pszenicy, tyle, że wejdzie to już na dwie przyczepy. Raczej tam więcej nie ma. No i to też raczej będzie paszówka. Paszówka po 660 zł netto na ten moment. No dzisiaj był ten kryzys rano z miejscem tutaj na skupie. Pani powiedziała, że raczej jutro rano przywieźć normalnie nie powinno być problemu. Ale tutaj ten przejazd kolejowy to nie idzie jakoś tych dziur ominąć, tylko trzeba to pomału wziąć. Także jutro rano można spokojnie przyjechać. Teraz po południu już było tak luźno, można powiedzieć. Jakoś dużo transportów nie najechało. Może się wszyscy wystraszyli, że flora miejsc nie ma. Także chyba nie ma co już na noc tutaj kombinować, przyjeżdżać, tylko przyjadę sobie jutro rano i powinniśmy temat ogarnąć. No i tak, spadków cenowych raczej już jutro nie będzie. O, tutaj też kopka. No i na moim polu konsumpcyjnej pszenicy też już raczej nie będzie. Każda kolejna pszenica to coraz słabsze parametry. I tutaj wniosek też wychodzi taki, że gdybym miał dwie przyczepy, to bym był tutaj dwa razy rzadziej, czyli Tej konsumpcji może powinno być troszeczkę więcej, bo może to też po trochu od czasu zależy, że teraz takie upały się zrobiły. Gdzieś tam może schnie szybko, póki zielone. I te parametry uciekają. No chyba że od pola to jestem naprawdę zdumiony, że na tym najsłabszym kawałku wyszła nam taka jakość.
The next day.
No i witam was serdecznie. Jak nic się nie spierniczy, to ostatni dzień żniw. A ja jestem tu, gdzie jestem przez ostatnie 5 dni. Ja tu sobie jakiś biwak powinienem rozbić. Bo z tą jedną przyczepką to tak w tej i z powrotem, w tej i z powrotem. No ale mamy godzinę 7:40, ja już jestem wysypany, także bardzo fajnie, szybko poszło. Kolejek już nie ma, już się chyba przewaliło wszystko. Także można powiedzieć, że po żniwach będzie do 15 sierpnia u nas w okolicy, chyba, tak mi się wydaje. Bo już zostało naprawdę, naprawdę niewiele, jakieś tam ostatnie pola gdzieś widać nieskoszone jeszcze. No i ta przyczepa, co teraz wysypałem, znowuż konsumpcję mi złapało. Fajnie, fajnie. I tak to wygląda. Że ostatnie pół hektara do skoszenia i dożynki. No i został dosłownie ostatni paseczek, ostatni przejazd. I mamy po żniwach, jeśli chodzi o zbiory zboża, pszenicy. Bo jeśli jeszcze liczymy zbiór słomy, no to te żniwa jeszcze chwilę będą trwały, zanim to pozwozimy, ale to co najważniejsze, czyli właśnie zboże będziemy mieli zebrane. No i koniec!
No i po raz ostatni w tym roku startuję prosto z pola na skup. Aż mnie to cieszy, bo 5 dni tam <laughs> sterczałem w tym roku. No i się udało, także fajnie. Myślę, że na przyczepie mamy no jakieś 6 ton, 6,5. Może nawet bliżej <laughs> siódemki. Także tak, zobaczymy, ile tam właśnie będzie tego koniec końców. Podliczymy sobie te wszystkie transporty, co były z tego pola, żeby wiedzieć dokładnie, jak ta działka nam plonowała. Porównamy to sobie właśnie z tymi dwoma poprzednimi działkami, które były w poprzednich filmach i będziemy wiedzieć, na czym stoimy. O, tutaj już transporcik jeden jedzie, więc no pierwszy nie będę. Chyba się już przewaliło, już nie widać takich tłumów, żeby te ciągniki jechały tak często jak przez ostatnie dni. Już jest trochę spokojniej. O, żem powiedział spokojniej, kolejny jedzie. <laughs> No i ja trzeci będę, kurczę, chyba że przycisnę, to wyprzedzę. Nie no, bez przesady, nie ma co gonić. Na spokojnie się uda, więc zrobimy sobie później, w późniejszym ujęciu podsumowanie, a w osobnym filmie podliczymy sobie, jak to wygląda, jeśli chodzi o właśnie produkcję, koszty i tak dalej, zarobek. Odpowiemy sobie na pytanie, czy na tym można coś zarobić, czy to już tylko hobby, ale to w osobnym filmie sobie na spokojnie wszystko podliczę. Dobra, wyjeżdżam na drogę, odkładam kamerkę, widzimy się później. No i wracamy z ostatniego kursu już do domu. Musimy sobie z szefem teraz jakiś dożynkowy obiad, kurczę, zorganizować i jedno z głowy. Następne słoma, później podorywki, w międzyczasie muszę próbki gleby wysłać. Także no tutaj tej pracy jest. Dochodzą jeszcze byki oczywiście, bo trzeba też będzie pomału gnoje powywalać, cielaki trzeba zorganizować. Także jest tej roboty, zaraz znowu, kurczę, zasiewy, jęczmienie. Także kółeczko, jeśli chodzi o pola, zataczamy. A jeśli chodzi o tą pszenicę, co teraz sprzedałem, no to konsumpcja, co mnie bardzo cieszy. Ja to nie pamiętam, żebyśmy w takiej ilości pszenicy konsumpcyjnej w danym sezonie sprzedali. W tym roku się urodziło. U nas w ogóle konsumpcja, no wstyd się przyznać, ale była raczej rzadkością. Zazwyczaj no, mieliśmy tą pszenicę paszową. W tym roku elegancko większość tych transportów moich łapało parametry pszenicy konsumpcyjnej.
Także elegancko, dobrze się zaczęło, dobrze się skończyło. Niesmakiem jest troszeczkę ta cena, no ale na to ja już osobiście wpływu nie mam. Jeśli chodzi o plon, to myślę, że będziemy zadowoleni, ale to za chwilę powiem, jak już podliczam. No, z tym plonem to pogoda nam w tym roku też pomogła. Także na plus. Ogólnie rzecz biorąc, nie mamy co narzekać. Tegoroczne żniwa uważam za udane. Zaraz rozjadę gołębie. I tyle w temacie. Dobra, zjeżdżam tutaj sobie na podwórko i słyszymy się za chwilkę. No, nasz jelonek się najeździł troszeczkę ostatnimi dniami. Ja tutaj mam podsumowanie takie, jeśli chodzi o plony pszenicy na naszym gospodarstwie. 365 Farnet. Z tego programiku sobie korzystam. On ma tam dużo funkcji w tym darmowym pakiecie. Tam sobie coś tam jeszcze można dokupywać, ale mi to w zupełności wystarcza. Fajnie można sobie takie statystyki też powyciągać. No i tak, u nas na całym areale 11,05 hektara była jedna odmiana pszenicy, była to Euforia. No i plony średnie takie u nas na gospodarstwie w tym roku dla nas zadowalające, aczkolwiek wiem, że one chyba będą no poniżej średniej, która tutaj w okolicy panuje. O tak jak w kolejce się niektórych posłuchało, to kurde, wszyscy na rekord w tym roku szli. Ja nie mam na co narzekać, tak powiem, jest ok, jest więcej niż się spodziewałem, że będzie, także o tyle dobrze. Najsłabsza działka, ta, którą kosiliśmy pierwszą, tutaj wyniki są podane w decytonach, czyli niecałe 5,8 tony z hektara wyszło na tym polu. Druga działka, którą kosiliśmy, no to był największy plon, tam było 1,5 hektara, to wyszło 7,74 tony z hektara. No i na tym największym kawałku tam mieliśmy dwie działeczki. Tak naprawdę jedna 4 hektary, druga 1,5 hektara, tylko że to było tak jedno obok drugiego do kupy złączone. No i tam średnio wyszło nam, czyli to co dzisiaj w tym dzisiejszym odcinku było, no to średnio wyszło 7,17 tony z hektara. Uśredniając wszystko, mamy 6,75 tony plonu pszenicy u nas na gospodarstwie z tych czterech działek. No gdyby nie ta najsłabsza działka, no to byłoby powyżej 7, to już by było bardzo fajnie, no a tak to jest jak jest. No dużo pomogła nam pogoda, to też nie ma co ukrywać, ale jest jak jest. Na plus, że praktycznie wszystko, co zebraliśmy, miało parametry pszenicy konsumpcyjnej, więc o tyle fajnie.
I cóż, tak to wyszło, jeśli chodzi o plony. Za chwilę bierzemy się za zwożenie słomy, także Johnny znowu będzie śmigał, później uprawy, także kurczę, konik będzie miał co robić w najbliższym czasie. A na nasze warunki taki 5090R sprawuje się idealnie, nie mamy z nim jakichś większych problemów, także super. Jeśli chodzi o koszty, to już też mówiłem w tym filmie, koszty, przychody i tak dalej, jak na takim zbożu, na takich uprawach można wyjść, to w kolejnym odcinku sobie podsumuję i podliczymy, powiem czarno na białym, jak to wygląda. Na dzisiaj serdecznie dziękuję i za rok <laughs> kolejne żniwa i ciśniemy z tematem. Dobra, dzięki serdeczne, do następnego, cześć.